Grammostola. Jaka? Tego się dowiecie, już pewnie po tytule wiecie. Witam wszystkich serdecznie. A dzisiaj mamy paczuszkę kolejną Papa Spiders, w ogóle mega ładne takie. Nie wiem, co to jest, to jest paj pająk, pająk jako renifer, taki trochę tutaj ma nogi, tutaj ma to jakby rogi jak renifer. Widzicie to, czy tylko ja to widzę? Czy taki był zamierzony plan? Tego nie wiem. No i tu oczywiście mamy logo, mamy nazwę Papa Spiders. Tylko do góry nogami to trzeba. Czekaj, ja to do góry nogami trzymam. Więc... Mm, czy głupot nie, nie nagadałem? Nie, no dalej tak to wygląda. Także co? Dobra, lecimy do odpakowywania. Mamy tutaj ogórek gruntowy pięć dziewięćdziesiąt, czyli o czterdzieści procent taniej. Mamy również papryka. Papryka trzy kolory aż, opakowanie pięćset gram. Tutaj z tego... O! Dobra, tego nie było. To się zmieniło. A takiej naklejki nie było. Papa Spiders, super. Przyda mi się raczej. Dobra. Czy nie zdziwi was, że nie jest to Grammostola pulchra. Dlaczego? Bo mnie na nią po prostu nie stać. I jest tu Grammostola pulchripes, czyli taka biedniejsza wersja pulchra, ale też jest również ładna. Ładna jest. Mamy Grammostollę pulchra, ale maluszka, który jest spokojny. Czasem sobie pobiega, ciekawe jak będzie z tym. Tak teraz wam coś o nim opowiem. Jest to gatunek słabo jadowity. Mm. Raczej nie pokazuje agresji, lecz czasem to się zdarza, wiadomo. Każdy, każdy pająk może być agresywny. Czy Brachypelma, czy Grammostola. Zawsze jakaś szansa jest, nieduża, ale jest. Ten pająk na stówę jest luzem, bo tak Papa Spiders lubi pakować. Także trzeba uważać, trzeba, trzeba, trzeba uważać, więc zanim otworzymy sobie Styroboxa, to i zrobimy sobie domek. Może to otworzysz? No, miło by było. Bardzo ciepło jest, więc nie obawiam się. Grammostolka, super pająk dla początek. Mm. Pierwszy pająk. Myślę, że jak najbardziej. Mamy pojemnik. Do widzenia, pokrywka. No i urządzamy ten domeczek. Możecie się pytać, gdzie jest ten obiecany Murinus w odcinku z Teratogyrusem. Jest. To się nie ma jeszcze, ale będzie. Na pewno będzie, obiecuję. Mm. Będzie, będzie, będzie grubo z takim Murinem. No i dobra. Lecimy już do urządzania wnętrza tutaj. Nie mogę, zaraz wybuchnę z dumy, ponieważ posiadam ten sam, ten sam wystrój od pół roku. No i co? Sprawdza się to, czemu nie? Nasad liście palmy, obcinamy. O właśnie, plecy zaswędziały. Dobra.
Co myślicie o takim czymś? Posypiemy trochę torfem i myślę, że będzie ładnie. No, tylko tak tutaj zakryć i żeby tutaj końcówka była właśnie w kolorze tej nasady liścia palmy. Oczywiście nie znalazłem nic więcej, więc lecimy do przekładania. I zgubiłem nożyk. To w takim razie użyjemy nożyczek. Widzę gratisy. Dzięki, Papa Spiders, bardzo. Naprawdę bardzo dziękuję. Zobaczmy, jak wygląda pająk. Nie. Pająk właśnie linieje, co nie jest za dobre. Więc jedyne, co mogę zrobić w tej sytuacji, to po pierwsze troszeczkę, troszeczkę naprawdę mu to zrosić. I to tyle, tak? Poczekam, aż wstanie. Poczekam, aż wstanie pająk, bo, bo, bo nie wygląda to dobrze. Niech sobie spokojnie wylinieje. Yy, zaraz pójdę to zraszacz i po prostu go tak zostawię. Co tu się wydarzyło? Pająk jednak nie linieje. Czy po prostu leżał? Ale dlaczego on leżał w takim razie? Ej, mega dziwne. Wnioskuję, że papier był do góry, no, pająk był do góry nogami na papierze, ja przewróciłem papier i po prostu pajączek się przewrócił na plecy. No dobra, jest chudy, więc spróbujemy go sobie teraz przełożyć. Tylko muszę iść po pensetę. Przyznajcie, że jest piękna. Szukałem takie zdanie Gramostolli. Pająk sobie przeszedł. I aktualnie jest tu. Kogo słabo widać, więc czekajcie. No i mamy Grammostollę w domu. Tak. No. No jest. Naprawdę podobna do Aphonopelmy seemanni trochę. Ale jest piękna. No mi się ona tak podoba. I dwa gratisy. Neochoto, no, Neoholothele incei Classic i Hapalopus Formosus. Niesamowite, Papa Spiders. Drugi raz robicie mi taką niespodziankę, nie? To już jest szczyt. Mega się cieszę. O, mokry papier, dobrze. No dobra, to na razie panie zostawiamy, później zrobimy może jeszcze ładniejsze ujęcia. Idziemy do maluchów. Robimy, robimy domek dla Neoholothele incei Classic. Także tak wygląda dom dla Neoholothele incei, no czyli nic, po prostu torf. Nic dla takiego malucha raczej nie jest potrzebny do szczęścia, oprócz torfu, który mógłby się skryć, kopać. O nie!
Patrzcie na Formosusa. Przecież to jest... Nawet go ostrość nie łapie. Przecież to jest taki mikro, że on ledwo w kieszówce będzie. No dobra. No, holotele spory. Przekładamy najpierw Formosusa, bo jest taki malutki, że boję się go zgubić tak naprawdę. Dobra, lecimy. Daję mu tyle torfu, bo jest tak mały, że mu chyba więcej nie potrzeba. On jest taki mały, że boję się mu krzywdę zrobić. Dobra. Jest w kliszówce. Patrzcie, jest maluch i nam ucieka przy okazji. Czekajcie, bo w kamerę walnąłem. No cześć. To jest Formosus, więc wolny nie jest, ale widać. Bestia straszna. Hm. Ło, jak skoczył. Chodź. Widać go chociaż widać. Ło! On się wyczesuje, no. Dużo zrobił mi te Włochy. Wiesz co? Zawracaj. Się zmęczysz kiedyś? Nie tu, gdzie trzeba, idziesz. Idziesz tu. No i do papierka, patrzcie, się zwinął. No wyjdź z niego. Co za demogorgon. Trzymam delikatnie. Gniatam papierek w palcach. I jest! W końcu! Tylko teraz trzeba ten, bo chcę wam go pokazać. To jest smurgiel mały. Ło, widzicie go? Ale bardzo mi się podoba, dziękuję. Dziękuję, Papa Spider. Dobra, lecimy do Neoholotele. Neoholotele to olbrzym w porównaniu do Formosusa. No. Witaj. No, cześć. No, cześć. Dobra, przymknięte w ostatnim momencie, bo Neotel chciał sobie wyjść, a ja nie za bardzo chciałem. Jest duży. Duży. Ale się teleportuje, ale jest ładny. Jest ładny, przyznajcie, mimo że to maluch, to jest naprawdę ładny. Robimy tak.
Otwieramy. Bierzemy pensetę i zabieram. I mamy wszystko gotowe. Mamy Neoholothele Incei Classic. Bardzo fajny. Go wam nie pokazuję, bo to jest... Już wam trochę pokazałam, ale nie ma co się tak bardzo nim przejmować. No jeszcze są to gratisy, ale oczywiście będę o nie dbał. Będzie wszystko fajnie. Ty, super, bo mi ostatnio padł. Neotelenin z niewiadomych przyczyn dobre warunki jedzenia miał. A padł. Więc w sumie bardzo się cieszę. Yy, cieszę się również z Formosusa, który jest tutaj. No, z każdego pająka się cieszę po prostu. Tylko że ten jest takim cypkiem, że będę mu zabijał karaczany, no. No nie mam wyboru, bo inaczej karaczan zje pająka, nie? Ale teraz przejdźmy do pooglądania jeszcze tutaj naszego, naszą gramostolę pulchrę. Dobra, gramka się schowała, my ją widzieliśmy. O, czekaj. Czy widzisz? Nie będziemy jej stresować już. Niech odpoczywa po podróży. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli dotrwaliście do końca, to dziękuję wam. Ło, stropy na ci się wala, czekaj. Tak nie może być. Także co, bez zbędnego przedłużania, ja wam nie przeszkadzam. Siema.